Zebraliśmy się tutaj, ponieważ chcemy Wam coś, myślę, ważnego powiedzieć. Chciałbym, abyśmy dotknęli tematyki nieco maryjnej, tematyki tak zwanej Szkoły Ewangelizacji Niepokalanej. Szkoła, wiem, wybaczcie, wiem, że są wakacje, wiem, że niektórzy pewnie już sobie włożyli zatyczki do uszu, ale jest to naprawdę szkoła inna niż wszystkie. Jak dla mnie jest to szkoła, w której na nowo odkrywam swoje kapłaństwo. Szkoła, w której poznaję przede wszystkim Niepokalaną, a ona pomaga mi poznawać Pana Boga. Pozwala mi mówić, jaki On jest. Żeby w tym, co tutaj chciałbym Wam zaprezentować, żeby być autentycznym, to chciałbym wpierw zaprosić do podzielenia się tym, co przeżyli właśnie uczestnicy tejże szkoły. Niektórzy trwają już ponad rok na tej drodze, niektórzy weszli na nią, tak to nazwijmy, teraz od lipca, więc można powiedzieć sprawa świeża, takie świeżynki, jak my to mówimy. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, abyście spróbowali i zechcieli przyjąć czy wysłuchać to, co jakoś mamy dla Was.
No, witam wszystkich tu zebranych. No i ja się przedstawię, jestem Filip. No, zacząłem właśnie, pojechałem tam do Niepokalanowa na tą szkołę ewangelizacji. No i co mogę wam powiedzieć? Warto tam pojechać. Wydaje się, że to jest szkoła, ale to nie jest ta sama szkoła, do której wy chodzicie. I też to nie są też wakacje. To jest, można powiedzieć, że szkoła na poznanie samego siebie. Poznajecie tam własną duszę, wasze słabości. Macie tam wspaniałych opiekunów, między innymi tam na zdjęciu początek był ojca Grzegorza. To jest naprawdę bardzo fajny, starszy człowiek, który wytłumaczy wam no wszystko. Opiekunowie są tacy, że pomogą wam w każdej sprawie. Zawsze są chętni do pomocy, wytłumaczą, pomogą w trudnych sytuacjach. No, medytacje są, no cóż mogę powiedzieć, no więcej to powie Anka.
Witam Was, mam na imię Ania. Trafiłam do Szkoły Ewangelizacji Niepokalanej całkowicie przez przypadek. Po prostu przyjechałam z jednego wyjazdu i dowiedziałam się, że za 2 dni jest następny, że są rekolekcje właśnie w Niepokalanowie i tylko się przepakowałam walizki i po prostu można powiedzieć, że z dnia na dzień tam pojechałam. Usłyszałam o tej szkole pierwszy raz w zeszłym roku na rekolekcjach w Lubomierzu od mojej koleżanki Kasi. I jak tylko usłyszałam o tych rekolekcjach, o tej szkole w ogóle, chociaż nie wiedziałam, z czym ona się je, bo tak tylko mi ogólnie jakieś tam informacje podano, to od razu poczułam w sercu, że to jest coś dla mnie i że pragnę tam pojechać i przeżyć to. Jakby specyfiką właśnie tej szkoły jest poznawanie Jezusa, ale z takim szczególnym naciskiem na Maryję. Maryję jako nasza matka, jako nasza opiekunka, jako po prostu osoba, która się o nas niezmiernie troszczy i strasznie jej na nas zależy. Nawet sobie z tego nie zdawałam sprawy, jak bardzo dla Maryi wszyscy jesteśmy, każdy z osobna jest dla niej cenny. Żyjemy w dość, dość trudnych czasach, jeśli chodzi o wiarę, o wyznawanie wiary. I jeżeli twoja wiara jest niestabilna, jeżeli twoja wiara jest letnia, jeżeli nie czujesz się pewnie w głoszeniu Jezusa, jeżeli nie potrafisz obronić Jezusa przed twoimi kolegami czy koleżankami, którzy mają jakieś zarzuty do Jezusa, do Kościoła, do kapłanów. Jeżeli czujesz w sercu, że masz takie pragnienie, że chciałbyś coś więcej powiedzieć, tak? Obronić Kościół, obronić swoją wiarę, obronić samego siebie. A jeżeli tego nie potrafisz zrobić, to ta szkoła jest dla ciebie. Tam można powiedzieć, że dotyka się nieba. To był niezwykły czas dla mnie. To było 10 dni. Całkowicie byłam odcięta od mojego domu rodzinnego, od tego, co mnie gdzieś zajmuje na co dzień. Mogłam się całkowicie skupić na czytaniu Pisma Świętego, na uczestniczeniu w mszy świętej. Tam do mnie dotarło, że na mszę świętą tak naprawdę przychodzi sam Pan Jezus, nie jakiś opłatek, nie jakiś kawałek chleba, tylko Pan Jezus, prawdziwy, żywy i obecny. Tam też również dowiedziałam się wiele takich rzeczy, można powiedzieć, teoretycznych. Gdzieś ta moja wiedza taka zdobyta na religii w szkole była taka porzucana. Coś wiedziałam, że jest grzech, wiedziałam, że jest Zbawiciel, wiedziałam, że Maryja, ale w sumie nie wiedziałam, z czym to się je i w ogóle za bardzo jakoś to było takie porozrzucane. I można powiedzieć, że cała moja edukacja, taka właśnie katecheza, w ciągu tych 10 dni została solidnie usystematyzowana.
Czyli nie tylko są tam takie doznania bardzo, można powiedzieć, duchowe, ale również takie rzeczy, które naprawdę się przydają w życiu, takie właśnie z takich rzeczy teoretycznych. Cóż wam mogę więcej powiedzieć? <laughs> Nie będę więcej może zdradzała, bo tu jest jeszcze parę osób, które ma też coś do powiedzenia. Także jeżeli, tylko wam powiem tyle, że jeżeli Niepokalana będzie chciała, żebyście tam trafili, to traficie. Nawet gdybyście nie mieli pieniędzy, nawet gdybyście nie mieli czasu, czy by wam nawet ktoś nie pozwolił, rodzice czy ktoś. Jeżeli Niepokalana będzie chciała, to i tak tam traficie. Tak było ze mną. Chwała Panu.
Jestem Beata i dopiero co skończyłam gimnazjum i praktycznie na te rekolekcje załapałam się, ponieważ można dopiero po skończonym gimnazjum. I dla mnie też było coś niesamowitego, ponieważ jadąc tam nie wiedziałam za bardzo, gdzie jadę i po co i co tam będzie. Także to było dla mnie wielka niewiadoma. I gdy usłyszałam o tym, że jadąc tam, gdy usłyszałam o tym, że to trwa 3 lata, że to jest formacja, to ja sobie myślałam, co, nie ma mowy, gdzie ja, 3 lata, nie dam rady. No ale naprawdę, jeżeli wy też tak myślicie, że nie dacie rady, że coś jest niemożliwe, to naprawdę nie należy tak myśleć, bo ja, będąc tam, poznałam samą siebie. Poznałam wszelkie moje słabości, otworzyłam się na to, otworzyłam swoje serce też na Boga, tak bardzo jak nigdy. I sama nie wiem kiedy, ale to przyszło tak niespodziewanie, że po prostu zapragnęłam dalej kontynuować tą formację. I nadal poznawać siebie, a te rekolekcje to były tylko 10 dni, ale zdążyłam tam tak poznać wiele nowych rzeczy, których nie wiedziałam o Bogu, a te dotychczasowe, które wiedziałam, po prostu sobie tak posegregować, że kiedy myślę sobie, że to jeszcze będzie tyle lat trwało, a przez te 10 dni i tą formację, którą już dotąd jakby mam, czyli kilkanaście dni od przyjazdu, to jak myślę sobie o tym, co jeszcze będzie, to jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, ile się jeszcze może wydarzyć. I naprawdę, jeżeli chcecie mieć coś takiego, że po prostu chcecie jakby swoją wiarę cały czas pogłębiać, szukacie czegoś takiego, żeby mieć jakiś obowiązek, żeby starać się o coś, żeby pokazać Bogu, że naprawdę się staracie, że chcecie, to ta szkoła jest dla was. Bo nawet patrząc teraz tak przez pryzmat moich codziennych jakby zajęć, spotykając się z moimi znajomymi, to potrafię naprawdę dużo więcej im powiedzieć o Bogu i wybronić się, jeżeli o coś pytają. Także naprawdę dało mi to dużo odwagi i bardzo wiele to zmieniło w moim życiu. Chwała Panu.
Mam na imię Aneta. Szkoła Ewangelizacji Niepokalanej. Jak usłyszałam hasło, żeby coś powiedzieć, to pustka w głowie totalnie. Ja w Szkole Ewangelizacji Niepokalanej jestem od roku, więc właściwie coś trochę już tych doświadczeń trochę. Natomiast tak sobie myślę i teraz oglądając ten filmik wiele rzeczy też mi przyszło do głowy. Szkoła, więc tak brzmi trochę ciężko, ale powiem tylko tyle. Ja skończyłam Uniwersytet Jagielloński na Wydziale Biologii. Uniwersytet z wieloma tradycjami, uniwersytet jeden z lepszych na świecie i jeden z najlepszych w Polsce. Ale tak sobie dzisiaj myślę, że Szkoła Ewangelizacji Niepokalanej jest dużo lepsza. Naprawdę. Mimo wszystko szkoła, więc czasem są trudniejsze, czasem są łatwiejsze dni. Wiadomo, że codzienne obowiązki też przebijają człowieka. I czasami jest tak, że chce się zachować wiele rzeczy, które są na rekolekcjach, a przychodzi zmęczenie, czy tak jak teraz temperatura i tak dalej. A ta szkoła uczy trwać. Po prostu trwać cały czas przy Bogu. To, co dzisiaj było w Ewangelii. Wytrwajcie we mnie. Szkoła ewangelizacji. Ale żeby móc mówić o Bogu, trzeba mieć jakieś podstawy. Więc to wszystko jest. To, co wspomnieli przede mną. Dużo rzeczy już jest na pierwszych rekolekcjach. To są rekolekcje ewangelizacyjne dla was, typowo dla was. Natomiast każdy następny przynoszą kolejne informacje na temat grzechu na przykład, na temat tego, jak mówić o Bogu, na temat Kościoła, bo przecież wszyscy jesteśmy Kościołem. To są kolejne rekolekcje. I to wszystko jest takie ugruntowywane. Szkoła Ewangelizacji Niepokalanej. Niepokalana jest tutaj tą, która jest dyrektorem tej szkoły. I to jest najlepsza, najlepsza pani dyrektor. Naprawdę, przychodzą, tak jak już wspomniałam, w okresie całego roku różne ciężkie dni, ale zostawić to Niepokalanej i człowiek uczy się od niej pokory i posłuszeństwa Panu Bogu. Cały czas, mimo wszystko. Więc może być ciężko, ale dzisiaj widzę po tym całym roku, że warto zaufać Niepokalanej, warto powierzyć swoje życie Panu Bogu. I jeśli Niepokalana ma jakiś plan, to ona to zrealizuje. Naprawdę. Nie powiedziałam o jednej najważniejszej rzeczy, jeszcze na koniec dodam. Bardzo śmieszna.
Ja trafiłam przez to, że skręciłam stopę. Naprawdę. Moja skręcona stopa spowodowała, że trafiłam do Szkoły Ewangelizacji Niepokalanej. Najlepsze jest to, że ze stopą do dziś dnia nie mam problemu. Natomiast tyle zyskałam, że po prostu polecam. Także za to wszystko, co było, chwała Panu.
Bracia i siostry, jestem po pierwszym roku Szkoły Ewangelizacji Niepokalanej, mam na imię Mateusz i chciałbym wam opowiedzieć o trzech rzeczach. O formacji, o działaniu i owocach już tego pierwszego roku i trzecie, o miłości. Także pierwsze, formacja. Cała ta po rekolekcjach rozpoczyna się formacja, która wiadomo rozpoczęta jest na rekolekcjach, także tutaj wy się formujecie. Porównując to tak prosto dla mężczyzn, jakoś tak też dla kobiet przyjaźnie, formujemy ciasto, żeby jakoś tam się ugniotło, jakoś wyrosło, prawda? I tym się na przykład zajmujecie tutaj na tymi rekolekcjach, no ale po powrocie do domu zaczynają się problemy, zaczynamy wracać, wiadomo, mówi się do szarej rzeczywistości. No i ta formacja, którą my tutaj mamy, ma przedłużać właśnie formowanie tego ciasta, tak aby ono, gdy przyjdzie Pan, żeby było dojrzałym ciastem i były z niego dobre owoce. O takich owocach po tym pierwszym roku, które mogę powiedzieć, to są całkowite przypadki Niepokalanej, które można opisywać w książce, taką książkę pod tytułem Przypadki Niepokalanej. Proste w życiu sytuacje, najprostsze, typu jadę, nie wiem, na egzamin, na który się nie nauczyłem, okazuje się, że jest przełożony, spóźniam się na busa już ponad 15 minut, no ciężko, żeby się tak bus spóźnił, a bus przyjeżdża po 20 minut spóźniony. Czy chodzę do kościoła, zacząłem chodzić codziennie do kościoła z takiej potrzeby, no ale wiadomo, nie chce się, ciepło też. No i prosiłem Pana Boga, że kurczę, no nie chce mi się, no Panie Boże, zrób coś z tym. I okazało się, że kolega, który był na mszy świętej, zaproponował sam od siebie, że odwiezie mnie do domu, pomimo tego, że mieszka w ogóle na drugim osiedlu, nie ma kompletnie po drodze, a jeszcze tydzień temu też go prosiłem, żeby mnie podwiózł i powiedział, że no, że nie. Tak, żeby było śmieszniej, no to 2 dni później też nie chce mi się, ale zbieram się, mówię, dobrze Panie Jezu, już raz mi tak zrobiłeś, może jeszcze tak drugi raz, tak dla mnie, proszę Cię. No i co się okazuje, drugi kolega też ma auto, też mnie odwiózł, pomimo tego, że też mieszka na drugim osiedlu i pomimo też, że powiedział mi, że mnie nie podwiezie, tak sam od siebie zaproponował. Trzecim razem też już tak było, to już też tak cudownie poprosiłem, no Panie Jezu, no może jeszcze dzisiaj też, no załatwię się na jakieś takie last minute. No i co się okazuje, msza dla mojego znajomego, poczekał na mnie po mszy, pomimo tego, że jestem ministrantem, więc musiał chwilę poczekać, zaproponował mi, że mnie odwiezie. Takie proste sytuacje typowe, które się zdarzają w życiu, czy na przykład dzisiaj zaplanowałem sobie dzień, oczywiście no, plany to są no, takie największe ściemy, jakie mogą być. Zaplanowałem, że pojadę oddać krew, zaraz potem wrócę. Gdy będę wracał, po drodze wezmę dwóch chłopaków, pojadę z nimi na basen.
No ale gdy opóźniło się to wszystko, pojechałem oddać krew, wracałem, no okazało się przy kasie dopiero na basenie, że nie wziąłem pieniędzy. Ale jedna godzina miała być darmowa dla dzieci, no i do gimnazjum. No i pani mi zaproponowała, że może też bym się załapał na gimnazjum, także też wszedłem za darmo, pomimo tego, że nie miałem pieniędzy. Także fenomenalnie sobie wszedłem, czy też chciałem iść dzisiaj do kościoła, położyłem się gdzieś tak przed 16 i mówię, nie zastawiałem budzika, a jestem ogólnie takim śpiochem. No i mówię, Panie Boże, jeśli Ty chcesz, to ja pójdę do tego kościoła, Ty mnie obudzisz. No i co się stało? 17:02 przychodzi SMS, mnie budzi, ale budzi mnie ten SMS, pomimo tego, że wcześniej przyszło 8 innych SMS-ów, te mnie nie obudziły, a obudził mnie właśnie ten o 17:02, także spokojnie zdążyłem się zebrać i pójść. O tej miłości. Po pierwsze, pierwszy rok jest skoncentrowany właściwie na poznawaniu Boga, siebie, swoich relacji. Jest oparty na miłości. Każdy z nas potrzebuje miłości, wszyscy szukamy tej miłości. Każdy z nas w jakiś sposób jest zdeformowany, nie ma tej miłości, nie dostaje, czy od taty, czy od mamy, zawsze są jakieś braki. Tam otrzymujemy tę miłość. Śpiewaliśmy pieśń, która zresztą bardzo mi się podoba. Tylko Ty, Boże, możesz wypełnić serca głód. Właśnie ten głód miłości, który tylko tam może zostać zaspokojony. I z takich jeszcze innych spraw bałem się tam jechać właśnie z tego względu, że nasz Kościół, można powiedzieć, jak to mówią w mediach, jest żeńsko-katolicki, oczywiście nie tam umniejszając kobietom w kościele. No i bałem się, że tam będziemy śpiewać, tańczyć, no super, hiper, nie, no. Będziemy się wygłupiać, no to takie coś nie dla mnie. A tutaj nie, to tak dla facetów prosta robota, konkretna robota i konkretne owoce, to widać, tak? Jest to do zrobienia, to masz to, szereg rzeczy jest do zrobienia, jest program, którego się trzyma i są konkretne owoce. To jest dlatego, to jest najpiękniejsze i Pan Bóg chce was właśnie, każdego ciebie, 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 każdego z osobna chce wezwać, abyś właśnie budował z Nim te relacje miłości z Niepokalaną w szkole, w której możesz odkryć siebie, która może cię wykształtować i wyprowadzić. Kierując tak do mężczyzn, to właśnie Pan Jezus chce, żebyśmy odbudowali ten nasz Kościół, w którym brak jest mężczyzn, żebyśmy właśnie wyrośli na prawdziwych wojowników, na rycerzy Niepokalanej, którzy będą uzbrojeni w pancerz wiary, a ich karabinem maszynowym będzie różaniec. I za te wszystkie rzeczy, które Pan Bóg zdziała w moim życiu, jeszcze zdziała na pewno. Za rok wam opowiem, co po drugim roku, który jest o Kościele. Za to wszystko chwała Panu.